Dyrektor białostockiego RDOŚ ogłosił, że w województwie podlaskim pilnie trzeba utworzyć 14 nowych rezerwatów.
14 najbardziej cennych, najbardziej wrażliwych i wymagających najpilniejszego działania obiektów.
Najpilniejszego działania. Ale chwilę później ten sam dyrektor mówi,
Że wszystkie te obiekty wyłączone są z gospodarki leśnej już teraz. Większość z nich to są miejsca trudno dostępne, zwykle torfowiska, źródliska czy bagniska.
co oznacza, że lasy państwowe nie ingerują w ten teren. I to od dawna. To przed czym trzeba je tak nagle ochronić i dlaczego akurat pilnie? I tutaj usłyszymy coś jeszcze bardziej zaskakującego.
Dopuścimy zarówno nieograniczony wstęp do lasu, jak też zbieranie runa. Chcielibyśmy wbrew pozorom nie tylko nie zamykać, ale wręcz popularyzować i upowszechniać, tak aby jak najwięcej miłośników przyrody mogło z nich korzystać.
Czyli nie będzie żadnych zakazów ani ograniczeń, ale za to większy ruch turystyczny i grzybobranie. A przypomnę, że zgodnie z artykułem 15 ustawy o ochronie przyrody rezerwat to miejsce objęte zakazami, m.in. zakazem zbierania runa, poruszania się poza szlakami, wprowadzania psów, niszczenia roślin, płoszenia zwierząt itd. I teraz pytanie, jak chronić coś pilnie, skoro jednocześnie nie planuje się żadnych zmian? Czy może właśnie ta ochrona ma polegać na zbieraniu runa, wydeptywaniu siedlisk czy zaśmiecaniu lasów przez turystów? To się nie spina, bo jeśli nie funkcjonuje tam gospodarka leśna, nie wprowadza się żadnych zakazów, a w zamian za to rozwija się turystykę, to to nie jest żadna ochrona, tylko zagrożenie. Wygląda na to, że nie chodzi tu o przyrodę, tylko o pilne wbicie tabliczki z napisem rezerwat, która formalnie będzie mogła blokować gospodarkę, rozwój regionu i inwestycje drogowe. I może właśnie dlatego wszystko musi dziać się szybko. Przyroda ma się tu dobrze, więc nie chodzi o jej ochronę. Raczej o ochronę politycznych interesów decydentów, którzy usiłują zazielenić mapę Polski niekoniecznie z myślą o mieszkańcach. A to faktycznie może być pilne.